To jest pierwsza odsłona, część B. Znalazłem 107 Psalm, wiersze 19-20. Wam przychodzi słowo, aby uzdrawiać. Po to posłał swoje słowo. Pierwszy list do Tesaloniczan, który słyszeliśmy w ostatnią niedzielę, znowu trochę inaczej będzie brzmiał dzisiaj. A Was, aby Pan zechciał uczynić wielkimi i bogatymi w miłość wzajemną i do wszystkich, jak i my do Was, po to, żeby Wasze serca mocnymi uczynić, nienagannymi w świętości przed Bogiem i Ojcem Naszym, na przybycie Pana naszego Jezusa razem z Jego wszystkimi świętymi. Amen. Po tym, bracia, prosimy Was. I wzywamy w Panu Jezusie, żebyście tak postępowali, jak nauczyliście się od nas, by tak właśnie postępować i starać się przypodobać Bogu i żebyście jeszcze lepiej postępowali. Przecież wiecie, jakich pouczeń udzieliliśmy wam za sprawą Pana Jezusa. Oto słowo Boże. Listy świętego Pawła nigdy nie są proste. W tłumaczeniu, które słyszeliśmy w niedzielę, słyszeliśmy takie słowa: Pan niech pomnoży was liczebnie i niech spotęguje miłość waszą nawzajem. A my słyszeliśmy dzisiaj w tym trochę innym tłumaczeniu, a Was, aby Pan zechciał uczynić wielkimi i bogatymi w miłość wzajemną i do wszystkich. Zobaczmy, moi kochani, jesteśmy wezwani. Do konkretnego postępowania, do konkretnego czynu. Już usłyszeli, usłyszeliśmy od Jeremiasza, że jesteśmy zaproszeni do tego, żeby w moim i w Twoim życiu spełniały się Boże obietnice. A teraz jeszcze znowu, Święty Paweł, zaprasza nas do tego, jak, jaką instrukcję obsługi życia przyjąć, żeby to Boże Słowo, które poznaję, które słyszę, które chcę wprowadzać w czyn. Jak to właśnie uczynić? Przecież wiecie, jakich pouczeń udzieliliśmy Wam za sprawą Pana Jezusa. Czego święty Paweł z innymi uczniami uczył poszczególnych kościołów, co im głosił? Ewangelię. Ewangelię, dobrą nowinę o zbawieniu Ewangelię Jezusa Chrystusa. I znowu, kochani, to jest znowu zaproszenie. Do tego, żeby poznać tę instrukcję obsługi życia mojej, mojej i Twojej codzienności. Tylko może się często zdarzyć tak, że w naszych słabościach, w naszych różnych zmaganiach życiowych trochę pobłądzimy. I kiedy wrócimy do Księgi Wyjścia, chociażby do tej historii Mojżesza, do historii Narodu Wybranego, to zobaczymy, jak tam w tej historii są takie wzloty i upadki. Naród wybrany tutaj, hip hip hura, idziemy za głosem Pana Boga, a za chwilę już gdzieś tam złoty cielec. Dziękujemy Panu Bogu, że dał nam mannę z nieba, a za chwilę znudził nam się ten pokarm mizerny. To są takie chusztawki duchowe. Czy nie coś podobnego przeżywam w życiu? Wzloty i upadki. Paweł, który głosi, mówi o tym, żeby postępować... Właśnie w bliskości Pana, którego głosili Jezusa Chrystusa. I teraz moi drodzy, taka myśl mi przychodzi właśnie odnośnie tej historii, także z księgi wyjścia, jak to miało miejsce w życiu narodu wybranego. Że dopóki naród wybrany miał przewodnika, miał pośrednika, to było nawet jako tako w życiu tego narodu wybranego. Kiedy zabrakło chociaż na chwilę Mojżesza, bo Mojżesz wyszedł na górę Synaj i przebywał z Bogiem 40 dni, 40 nocy, wszedł w obłok i przebywał tam z Bogiem i Bóg nauczał go tych praw, które za chwilę Mojżesz przekazywał Izraelitom, to od razu Izraelici przychodzą do Aarona i mówią, uczyni nam Bogów, czy Boga cielca, którzy nas będą prowadzić, bo nie wiemy co się stało z Mojżeszem. Czego brakuje w tej historii i czego może często brakować w historii naszego życia? Otóż w historii narodu wybranego można było zauważyć jedną rzecz. Relacje więź przywiązanie do Pana Boga przedstawiał Mojżesz. A Izraelici po prostu podążali za tym co mówił. Zobaczmy moi drodzy, że Mojżesz co przekazywał Izraelitom: przykazania i prawa. Przykazania i prawa, możemy powiedzieć, katechizm Kościoła starotestamentalnego. To za mało. To za mało, kiedy żyje tylko zasadami, przykazaniami e, i wytycznymi, które mówią, że ani w prawo, ani w lewo. To za mało. W końcu zabraknie mi sił. Czego potrzeba? Potrzeba Jezusa Chrystusa, potrzeba mojej osobistej relacji, mojego osobistego wejścia właśnie w relację z Nim. To jest znowu zaproszenie do mnie i do Ciebie. Żebyśmy do naszego życia zapraszali Chrystusa, który chce być w moim życiu. To po to Jezus przychodzi, nie po to, żeby rodzić się w Betlejem tylko i wyłącznie, ale żeby być w moim i w Twoim życiu. Żeby nie być gościem od święta, od rekolekcji do rekolekcji, od świąt do świąt, ale na co dzień. Tego uczy święty Paweł e, chociażby Tesaloniczan. A kiedy Chrystus właśnie jest obecny, co się wówczas dzieje? To wystarczy wrócić znowu do dziejów apostolskich. Pan przymnażał codziennie uczniów. Zobaczcie, kochani, przedziwne czasy: kościoły pustoszeją. 30 lat katechezy w szkole nie przymnożyło uczniów w Polsce Kościołowi. Nie wystarczyło katechezy, nie wystarczyło nauki, definicji wszystkiego. Czegoś zabrakło. I dzisiaj jest wołanie właśnie apostoła Pawła do tego, że trzeba wejść głębiej. Trzeba, aby abym ja i ty słyszał, co Bóg przez swoje słowo, przez Chrystusa mówi do mnie i do ciebie. Jak bardzo mocno przemawia w tym orędziu miłości, a wówczas faktycznie nie będzie problemu z zasadami, z przykazaniami, z prawem, bo będę szedł drogą miłości. Dzisiaj możemy się często zatrzymać tylko na tych, którzy głoszą pięknie Słowo Boże, którzy opowiadają o pięknych cudach, jakie mają miejsce w życiu tych czy innych głoszących. W ostatnią niedzielę mieliśmy. Kościele tutaj gościliśmy Witka Wilka i słyszałem już kilka takich świadectw odbioru tego, tych słów. Jakie piękne cuda działy się w życiu tego człowieka. Przepraszam, jakie piękne cuda działy się dzięki niemu, nie dzięki niemu. On tylko stał się narzędziem. Cuda działały, działy się dzięki Chrystusowi. Nie mogę zatrzymać swojego wzroku na tym czy innym kapłanie na tym czy innym charyzmatyku, na tym czy innym głosicielu Bożego Słowa. To jest właśnie to wezwanie, o którym mówiłem w pierwszym wystąpieniu. Jesteśmy wezwani do ewangelizowania, czyli do prowadzenia, do spotkania z Chrystusem. Bracia i siostro, niech nasze serca rozpalają się tym pragnieniem spotkania z Chrystusem właśnie dzisiaj, nie po wyjściu z tego kościoła, ale właśnie w tym momencie. I niech to spotkanie trwa, niech swoje spełnienie znajduje w modlitwie Twojej osobistej, a takie najmocniejsze dopełnienie w komunii z Chrystusem, w sakramentach. Ale musi się odbyć to poprzez moją osobistą decyzję. Ja chcę Ciebie Jezu w moim życiu, ja zapraszam Ciebie do tego, byś królował w każdym wymiarze tego życia. Ja chcę iść za Tobą i z Tobą przez życie. I wszystko Ci oddaje. Amen.